Tak w całości wygląda mój teleskop. Teraz podejdziemy troszkę bliżej. Półe-, mamy półeczkę na akcesoria. Tutaj akurat teraz mam okulary położone na niej. Tutaj mamy prze-, przeciwwagę, zapobiega to nadmiernemu chwianiu się teleskopu. Ko-, kolejną przydatną rzeczą jest szukacz, który ułatwia znalezienie punktu na, na niebie lub w terenie. Teraz zaj-, zajrzymy sobie do, do środka. Aby oglądać słońce, potrzebny jest specjalny filtr z oprawą, tak, taki jak, między innymi taki jak ten. Zaraz go zamontujemy. Po zamontowaniu filtra wygląda to właśnie tak. Nie zapominamy też, aby zakryć szukacza specjalną fol-, folią filtrem. Ułatwi to nam znalezienie słońca na niebie. W szukaczu mamy namalowany krzyż, który ułatwia namierzenie interesującego nas punktu. Musimy pamiętać, aby zakryć szukacz, patrząc na słońce, ze względu na możliwość utraty wzroku. Jak nie, druga sprawa, jak nie zakryjemy szukacza, ten krzyż słońce po prostu wypali. Teraz spróbujemy spojrzeć przez okular, zobaczymy, może uda nam się coś zobaczyć. O, mamy szczęście, akurat wi-, widzimy słońce. Jest to przybliżenie naj-, najmniejsze, które mój teleskop mo-, może mieć. Widoczna kropka na, na słońcu jest to punkt na lustrze teleskopu. Normalnie patrząc gołym okiem nie jest praktycznie ona widoczna. Teraz pokażę, jak może być niebezpieczne słońce bez filtra. Akurat tutaj mam okular, który się troszkę przytopił. Wystarczyło dosłownie dwie trzy sekundy, aby przytopiło plastik.
Taki sprzęt daje obraz odwrócony. Teraz mamy przerywnik kolejowy. To jest Małopolska. Wracając do teleskopu. Parametry mojego teleskopu podam w opisie do filmu. Aby wykonać przez teleskop zdjęcia, musi-, musimy mieć specjalną złączkę. Do moje, do mojej lustrzanki wygląda to tak. Montujemy to w tym miejscu. Teraz można lustrzankę tutaj nałożyć. Po zamontowaniu lustrzanki teleskop wraz z lustrzanką wygląda następująco. Na wyświetlaczu widzimy słońce. I mamy kolejnego husarza, tym razem z kaszubem.